Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Moorland, ponieważ jest tutaj z nami Evergrey, u którego mam, słuchajcie, zadanko. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam was do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I ten oto piękny, słuchajcie, jest to Percheron, ale on jest dostępny, słuchajcie, akurat ta maść w Star Stable Horses, jak sobie go, e, słuchajcie, można powiedzieć, em, no nie wyhodujecie, tylko jak sobie go, słuchajcie, wychowacie. No i całe wyposażonko jest em, miszmaszem, bo tak, tu mamy ogłowie ze sklepu globalnego, tu mamy świąteczne wdzianko z wioski, em, z zimowej wioski i mamy tutaj, widzicie, też z, ze święta jeździeckiego, więc słuchajcie, jest troszkę rzeczy. Ale dobra, przechodzimy już do zadanek. I słuchajcie, tak, tu mamy, widzicie, Evergreya, dlatego sobie tam stanęłam. Nic dzisiaj jeszcze nie robiłam, więc zobaczymy, jak to, słuchajcie, będzie. I tak, tu mamy Evergreya. Okej, no to słuchajcie, lecimy. Tu jesteś, Paulina, rozmawiałem z przyjacielem, jedźmy z Pandorium do skarbca kamieniarza. Mój przyjaciel będzie tam na nas czekać, znasz już to miejsce, prawda? Wobec tego pewnie pamiętasz, jak jechać przez Dolinę Ukrytych Dinozaurów. Zobaczymy, czy uda się nam wybudzić tego ducha Magnusa ze snu. Ponowna wizyta w skarbcu kamieniarza. Ok, czyli słuchajcie, musimy jechać do Doliny Ukrytych Dinozaurów, więc um, w sumie nie wiem, czy mam przyspieszać, czy nie. Dobra, nie będę wam przyspieszać. Zrobimy to na spokojnie, czyli pierwsze, co, słuchajcie, robimy, to musimy znaleźć sobie... Mm, nie, nie, lodowy portal. Dokładnie. Okej, i słuchajcie, jesteśmy w lodowym portalu, ale musimy jeszcze, słuchajcie, kawałek przejechać. Więc e, tak, słuchajcie, jedziemy sobie tutaj przy naszym dinusiu wielkim i musimy po prostu, słuchajcie, jechać cały czas. Ym, w sumie możemy jechać tu, jeśli dobrze pamiętam, tą ścieżką cały czas, ym, bo... Oj, nie widziałam tego kamienia. Bo tam, słuchajcie, na końcu będzie właśnie mm, jakby ta druga droga, taka połączona. Więc y, wydaje mi się, że jak tutaj przejedziemy, to powinno być ok. I słuchajcie, w ogóle on, on strasznie dziwnie siedzi na tym koniu. Ale tak, tak, dobrze pamiętam, słuchajcie, że tu jest droga. Musimy jechać, słuchajcie, tędy. I jakby...
No w sumie za drogą, bo przeważnie jakby najbliżej jest jak tu gdzieś, tak, w lesie. Tak, od tego lasu po prostu, jak jest y, tam ekspedycja Nicka Stonegrounda, to tutaj właśnie można odbić i wtedy jedziemy, słuchajcie, tędy. I możemy jechać tutaj, ale jeśli dobrze pamiętam, to ja tu gdzieś muszę, słuchajcie, zboczyć z trasy. I w sumie nie wiem, czy to nie było właśnie tu. Tak. Tu, tu jest taka jakby troszkę ścieżka. Tak, i tu mamy lodowy las. I musimy jechać tędy. Tak, dobrze, słuchajcie, jedziemy. I teraz musimy zrobić tą stronę. Co się stało? Przyblokowaliśmy się, ale nie, dobrze. W tą stronę. Cały czas i tu będzie, słuchajcie, ta grota taka. O, wystraszyłam się, że tam, ale nie, tu. Dokładnie przed nami. Oj. Jak to jest? Niektóre drzewa można wjechać, a niektóre nie. Dobra. To tu? Tak, słuchajcie, to jest jak najbardziej tutaj. Evergrey zeskakuje z konia i wchodzi do skarbca kamieniarza. Powinnaś za nim podążyć. Okej, no to zostawiamy tutaj mojego Cloud Ninja i lecimy szybko do środka. Okej, i jesteśmy w środku, więc musimy iść, wydaje mi się, prosto. Są te kawałki, co... O, tu mamy Evergreya, tu mamy Magnusa Steinara. Czy to jest Pandorium? Co sprowadza cię do skarbca z tak rzadkim okazem, Paulina? Magnus Steinar, wielkie nieba, to naprawdę ty... Hmm, nie postarzałeś się ani o dzień. Nie mogę powiedzieć tego samego o tobie, Ban- Banito. Wyglądasz zupełnie jak duch. Przewracasz oczami. Co sprowadza cię do skarbca kamieniarza, szary pielgrzymie? Potrzebujemy nowego zwornika. Uczyłeś mnie kiedyś tego rzemiosła, ale lata już nie te. Pomyślałem sobie, że nauczysz jeszcze kogoś. To dziewczynę?
To dziewczę. Jest w niej... O matko. To dziewczę, jest w niej coś wyjątkowego, to prawda. Wyczułem to, gdy była tu ostatnim razem, ale nawet ktoś taki jak ona nie nauczy się runicznej odku- odkówki w jedną noc. Potrzeba lat praktyki, żeby wytworzyć nawet najprostszy zwornik, a taki do Pandorii zajęłoby to całą dekadę nauk u druidzkiego kowala. Dekadę? Może od razu całe życie. Hmm? Zaskoczona szybko łapiesz powietrze. Teraz widzisz, dlaczego prosiłem o wizytę w Morland? Magnusie Steinarze, jesteś legendą wśród kowali i kamieniarzy. Nie jestem godny nauki u ciebie, ale bardzo tego pragnę. A, zobaczcie. Hmm, wyglądasz obiecująco, ale powiedz mi, jaką masz wprawę w posługiwaniu się dłutem. To moje ulubione narzędzie, oczywiście zaraz po młotku. Długo, dłuto bez młotka to tylko zaostrzony kawałek metalu. To wystarczy tylko przy wykonywaniu me-, e, mechirów. Masz duże braki, mistrzu młota. A teraz pomówmy o bi-, bi-, bijakach. O matko. W przypadku takich kamieni szlachetnych jak ten najlepiej sprawdza się drewno bukowe. A teraz poćwiczmy uderzenie młotkiem. Nie, nie, delikatniej, to nie żelazo, tylko kryształ, jeszcze raz. Wygląda na to, że ta dwójka ma dużo do omówienia. Spotkajmy się na zewnątrz przy twoim koniu. Zimne powietrze dobrze mi zrobi na płuca. Okej. Ale czekajcie, chcę zobaczyć, jak to tu... Czy oni tu faktycznie... O, patrzcie, faktycznie. Zobaczcie. Dobra, zostawimy ich, słuchajcie. Wracamy szybko na zewnątrz. I zobaczymy, co nam powie Evergrey. Czy mamy jeszcze gdzieś lecieć, czy może musimy tu... Oczywiście, że przez to nie przejdę. Czy musimy tu, słuchajcie, poczekać? Dobra, tam mamy Evergreya, więc bierzemy konia. Plan działa jak szwajcarski zegarek. Mój brat da nam znać, gdy zwornik będzie gotowy. Legendarne rękodzieło. O nie! Get. Niedobrze.
Szefie, dziewczyna z Banitą wytworzą nowy zwornik. Pozwól nam tam pojechać, zadbam o to, żeby kowal nie dokończył swojego dzieła. Nie, to miejsce jest chronione najsilniejszymi runami. Nie da ci się wejść. Obserwuj ich, ale nie działaj. Na razie. O nie. Niedobrze. Dobra. Cisza, słyszeliście to? Ktoś nas obserwuje. Jedź z Evergreyem do tajemnego kamiennego kręgu. Drony Dark Core, ktoś nas obserwuje. Uważaj na to, co mówisz, Paulina. Szybko, do tajemnego kamiennego kręgu. Tam nikt nie będzie nas widział. Dobra, więc słuchajcie, wydaje mi się, że widzimy się już na miejscu. I słuchajcie, jestem w wiosce Valedale, ale lecimy do sekretnego kamiennego kręgu. E, szybciutko i zobaczymy, co tam, słuchajcie, się stanie. I mam nadzieję, że Fripp już jest choć troszkę zdrowszy, bo jak dobrze, słuchajcie, pamiętamy, został ranny podczas technicznie ratowania nas i wszystkich, bo y, rozwalił zwornik, roztrzaskał bardziej może. Dobra, widzę, że już się portal ładnie otwiera. No to słuchajcie, lecimy. Czas i przestrzeń scalają się, wszystko jest spokojne, stale w ruchu. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Widzę, że musimy podjechać tutaj. Zwijasz się, zjawiasz się w samą porę, Paulina. Linda dokonała przełomu. Meteor, czy to ty? Prych. Nie mów mi, że nadal masz żal o tę sprawę z zaćmieniem księżyca. Być może strażnicy darowali ci karę, ale ja nadal z tobą nie rozmawiam. Czyżby nawet za najsłodsze jabłko? Znalazłem je w południowej podkowie. Nie myśl, nie myślisz chyba, że zapomniałam o twoim ulubionym smakołyku? Nie mówię, że wszystko zostało wybaczone, ale mniam, mniam, wszystko wybaczone. Oto mój ulubiony łasuch wśród koni. No, słodko. Tajemny kamienny krąg. Myślałem, że już nigdy nie powstawią tu nogi. Gdzie jest reszta? W prywatnej komnacie Frippa. Nawet gdy byłem naczelnym archiwistą, nie pozwalano mi tam wchodzić. Cóż za nieoczekiwany prezent. Chodźmy, zobaczymy, co znaleźli jeźdźcy duszy. Evergrey wchodzi do portalu prowadzącego do komnaty Frippa. Dobrze, no to słuchajcie, my też wchodzimy. I zobaczymy, czy mamy jakiś przełom. Dobra, widzimy wszystkich. Pięknie. To może ja stanę tu. O. Twoja misja się powiodła. Wspaniale, my też dokonaliśmy przełomu. Chyba odnalazłam sposób na zlokalizowanie Concorda. Jej, cieszmy się.
Co wiemy o ostatnim miejscu pobytu Concorda? Zniknął we Francji podczas zawodów w ujeżdżaniu, dokładnie wtedy, kiedy ostatni raz widziano Annę. A kto odpowiada za ich porwanie? Mroczni jeźdźcy zrobili to dla pana Sandsa. A więc kogo można zapytać o miejsce pobytu Concorda? Hmm, mrocznego jeźdźca? Więc mamy się wybrać do bazy Dark Core, żeby spytać, gdzie przechowują Concorda? To jest gorsze od mojego planu. Dlaczego mieliby powiedzieć nam prawdę? Znalazłam w kodeksie Pandorii wzmiankę o czymś w rodzaju oficjalnego pojedynku, a dokładnie wyścigu. Jeśli osoba wyzywająca na pojedynek zwycięży, może oczekiwać od pokonanego dowolnej możliwej do spełnienia nagrody. Na mocy kodeksu Pandorii wyzwiemy na pojedynek mrocznego jeźdźca, a stawką będzie wyjawienie miejsca ukrycia Concorda. Ale jak sprowokować takiego mrocznego jeźdźca do pojedynku? Pozwólcie, że ja coś zaproponuję. Achiu, achium. Dark Core śledzi nasze ruchy za pomocą dronów. Można przyjąć, że słuchają wszystkiego, co mówimy o otwartej, na, w otwartej przestrzeni. Wykorzystajmy to teraz do własnych celów. Podoba mi się ten pomysł, staruszku. Dobrze, zajmę się tym, Lindo. Oto co zrobimy. Każdy wie, co ma robić. Dobrze, chodźmy, Paulina, jesteś ze mną. Udajemy się na górę. Spotkaj się z Lisą w tajemnym kamiennym kręgu. Widzę, że Fripp dalej tu biedny leży. Ale dobra, słuchajcie, lecimy. I mamy tutaj Lisę. To chyba dobry plan, co? Mam nadzieję, że jesteś gotowa do występu, Paulina, bo zaraz wchodzimy na scenę. Na pierwszym etapie operacji Koński Pysk musimy podsunąć Dark Core przynętę. Pierwsza wyjdę z tajemnego kręgu i poczekam tam, gdzie zobaczą mnie drony. Ty przyjdziesz do mnie, żeby wysłuchać tych nagłych wieści o Frippie. Nie ma czasu na pisanie scenariuszy, dasz radę ze mną improwizować? Przytakujesz i kiwasz głową. Doskonale, a więc chodźmy. I powiem wam tak szczerze, że wydaje mi się, że w tym momencie ja zakończę ten filmik. Nie będę już robić tak długich, słuchajcie, filmików, ale wydaje mi się, że w-, zrobimy to w następnym filmiku i będzie taka całość. Może uda nam się właśnie wtedy dotrzeć, y, gdzie znajduje się Concord. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Trzymajcie się ciepło i pa!